Człowiek nieświadomy drogi. Nauczanie domowe, dwudziestego siódmego września. Księga Hioba, rozdział trzeci, wersety od pierwszego do trzeciego, od jedenastego do siedemnastego i od dwudziestego do dwudziestego trzeciego. Hiob otworzył usta i przeklinał swój dzień. Zabrał głos i tak mówił. Niech przepadnie dzień mego urodzenia i noc, gdy powiedziano, poczęty został mężczyzna. Dlaczego nie umarłem po wyjściu z łona? Nie wyszedłem z wnętrzności, by skonać. Po cóż mnie przyjęły kolana, a piersi podały mi pokarm? Teraz bym spał, wypoczywał, odetchnąłbym w śnie pogrążony z królami, ziemskimi władcami, co sobie stawiali grobowce wśród wodzów złoto zasobnych, których domy pełne są srebra. Nie żyłbym jak płód poroniony lub jak dziecię, co światła nie znało. Tam niegodziwcy nie krzyczą, spokojni zużyli już siły. Po co się daje życie strapionym, istnienie złamanym na duchu, co śmierci czekają na próżno, szukają jej usilniej niż skarbu. Cieszą się, skaczą z radości, weselą się, że doszli do grobu. Człowiek swej drogi jest nieświadomy. Bóg sam ją przed nim zamyka. Hiob reprezentuje tutaj ludzi nie tylko cierpiących, ale złamanych cierpieniem. Nie widzi drogi wyjścia. Jest zdruzgotany i załamany. Hiob przeżywa jakiś rodzaj depresji. Widzimy trzy główne myśli w jego wypowiedzi. Przeklina dzień urodzin, coś, co my zwykle świętujemy. Wychwala śmierć jako rozwiązanie problemu, a śmierć nigdy nie jest rozwiązaniem dobrym. Nie widzi sensu swego życia, a przecież życie ma sens. Można powiedzieć, Hiob czuje intuicyjnie, że nie jest to normalna sytuacja. Przyznaje, że jest złamany na duchu. Rozumie, że coś w nim pękło. Dlatego odnosi się do Boga, który zna rozwiązanie, którego to rozwiązania sam Hiob jeszcze nie widzi, ale jest przy Bogu i trwa, choć wokół jest ciemność. Ten tekst Pisma pozwala nam zrozumieć ludzi w takich sytuacjach, w takim stanie. Rzuca też światło na nasze kryzysowe stany, które przeżywamy. W psychice, w duchu. Przy tej okazji warto dopowiedzieć, że depresja jest jednostką chorobową, należy ją leczyć. Ważne, żeby w takich sytuacjach mimo wszystko ufnie Odnosić się do Boga, trwać przy Bogu, chociaż nic serce nie przeżywa, choć nie ma na pierwszy rzut oka żadnej poprawy i żadnej pociechy. Ważne też, aby nie podejmować jakichś wiążących, ważnych decyzji w takim stanie, ale pozwolić Bogu się przez to przeprowadzić, po to, żeby to Bóg zapalił to światło. Zadanie dla Ciebie na dziś. Zapytaj siebie, w jaki sposób Ty przeżywasz swój czas zniechęcenia, gdy nie do końca jesteś świadomy drogi, którą masz przejść. Jak głęboko jest zakorzenione w Tobie przekonanie, że Bóg zna rozwiązanie każdej życiowej sytuacji. Jeżeli jesteś w takim stanie, nie podejmuj decyzji, ale trwaj przy Bogu. On jest świadomy tej drogi, której jasność Ty w tej chwili straciłeś. W tym pogłębianiu zaufania do Pana Boga niech Ci błogosławi On sam, Stwórca Twojego życia, sens Twojego życia i cel istnienia. Niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.